Słuchajcie, spoglądam na pogodę w Rzymie. Dzisiaj w Rzymie słońce, bezchmurne niebo, zobaczcie, piękne niebo. Od dziesięciu do dziewiętnastu stopni jest tylko taka informacja dotycząca jakości powietrza. Jakość powietrza jest gorsza niż wczoraj o podobnej porze. Maksymalna temperatura na dziś przewidziana w Rzymie to dziewiętnaście stopni, minimalna dziesięć. Jak wspomniałem, pełne słońce. Dlaczego tak dziwnie wspominam jakiś komunikat meteorologiczny? Myślę, że do nas wszystkich już dotarła informacja o śmierci papieża emeryta Benedykta szesnastego, która nastąpiła dzisiaj, trzydziestego pierwszego stycznia, o godzinie zdaje się dziewiątej trzydzieści cztery, jeśli dobrze pamiętam, jeśli nie, to przepraszam. W każdym razie dziś po godzinie dziewiątej rano. Leżą przede mną encykliki papieża Benedykta szesnastego, które niegdyś czytałem, zakreślone, zakreślane, chociaż dziś miałem dla Was przygotowany inny materiał. W związku z końcem roku, a właściwie z początkiem nowego roku, dotyczący dwunastu lekcji świętego Tomasza z Akwinu. Duchowa mądrość na burzliwe czasy, potężna dawka mądrości Bożej pochodzącej od świętego Tomasza z Akwinu, czy pochodzącej, pochodzącej od Boga, ale przybliżają, którą przybliżył nam święty Tomasz z Akwinu. Tę książkę zostawiam w sklepiku moc w słabości kropka p l. Dzisiaj mieliśmy sobie tutaj porozmawiać, to znaczy ja miałem wam troszkę poopowiadać o tym, w jaki sposób wyciągać z życia to, co nas prowadzi do Boga, w jaki sposób otwierać się w życiu tylko na to, co dobre, tylko na to, co daje nam prawdziwe szczęście. O tym naucza w tej książce między innymi święty Tomasz z Akwinu, ale odkładam tę książkę, ona jest w sklepiku moc słabości kropka p l. Święty Tomasz z Akwinu był bardzo bliski w nauczaniu papieża Benedykta szesnastego, który, tak mi się wydaje, kiedyś zostanie ogłoszony doktorem Kościoła, ponieważ wielu, wielu znakomitych, znamienitych profesorów teologii, biskupów jednoznacznie wypowiada się na temat papieża Benedykta szesnastego, że jest to, był to jeden z największych, właściwie największy papież teolog od czasów Grzegorza Wielkiego. I tak trudno właściwie cokolwiek teraz powiedzieć, jeśli chodzi o zarówno postać papieża Benedykta szesnastego, jak i o jego nauczanie, dlatego sięgnę do encykliki Deus Caritas Est, pierwszej encykliki napisanej przez papieża Benedykta szesnastego, wydanej w dwa tysiące szóstym roku. Pamiętam, kiedy pojawiła się ta encyklika, to pojawiły się takie głosy ze strony znawców nauki Kościoła katolickiego, a szczególnie znawców nauczania papieży, papieskiego nauczania, że właśnie ta encyklika Deus Caritas Est, czyli Bóg jest miłością, jest przedłużeniem nauczania Jana Pawła drugiego, że w tej encyklice papież Benedykt szesnasty, który był przyjacielem Jana Pawła drugiego, teraz razem tę przyjaźń kontynuują w niebie, ponieważ jak wierzę in spe, w głębokiej nadziei, papież Benedykt szesnasty trafił po prostu do grona świętych i ma, mam nadzieję, że kiedyś oby jak najszybciej zostanie ogłoszony zarówno błogosławionym, jak i świętym, że to wszystko, co tutaj w tej naprawdę niedużej encyklice zawarł papież Benedykt szesnasty, było tym, co chciał napisać w kolejnej, w kolejnej encyklice, jeśli by żył Jan Paweł drugi. Mówiąc krótko, jest to taka encyklika dwóch papieży, Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego. Chcę do niej sięgnąć, ale najpierw pozwólcie to krótkie intro. Papież Benedykt szesnasty, oczywiście oprócz tego, że był jednym z największych teologów, tak, no największym teologiem, papieżem teologiem od czasów Grzegorza Wielkiego, to również wprowadził taki nowy, w cudzysłowie, styl papiestwa, mianowicie papiestwa ukrytego. Papiestwa, które właśnie w czasach jego emerytury papieskiej było poświęcone modlitwie i kontemplacji. Temu, co współczesny świat właściwie dzisiaj nie zauważa. Ja nie wiem, czy dziś, dzisiaj mamy Sylwestra tak zwanego, Świętego Sylwestra wspominamy, ale niewielu pewnie ko- kojarzy bal sylwestrowy ze świętym Sylwestrem. Gdyby nie święty Sylwester, to nie byłoby bali sylwestrowych, znaczy byłaby pewnie inna, inna nazwa, no nieważne. W każdym razie wszystko z-, z-, jest już takie zaświadczone. W każdym razie Sylwester. No, święty Sylwester, dzisiaj świętujemy świętego Sylwestra, nawet nie, nie, niewielu wie, kim był święty. No dobra, w, przepraszam. W każdym razie kontemplacja, modlitwa, pokuta temu poświęcił ostatnie lata swojego życia jako właśnie papieża emeryta Benedykt szesnasty. W świecie, który, no, w świecie, w którym nie ma miejsca na ciszę, który nie zauważa ludzi modlących się, który nie zauważa kościołów jako miejsc świętych, sakralnych, Papież Benedykt szesnasty jakby przełamał stereotyp człowieka dwudziestego pierwszego wieku. Człowiek dwudziestego pierwszego wieku bez kontemplacji, a dla nas, mówiąc takim łatwiejszym językiem, bez po prostu codziennej modlitwy, zostanie porwany przez właśnie ten burzliwy chaos. To, o czym święty Tomasz z Akwinu dawno, dawno temu napisał. Burzliwy czas, w którym jeśli nie będziemy karmieni mądrością Bożą, mądrością pochodzącą z Pisma Świętego i z nauczania papieży, z nauczania Kościoła, to no, ten burzliwy czas po prostu no, wypierze z nas wszystko to, co wyjątkowe, to, co stanowi o naszym podobieństwie do Boga, bo przecież zostaliśmy stworzeni na Boży obraz i Boże podobieństwo. Papież Benedykt szesnasty był papieżem modlitwy, kontemplacji, te ostatnie jego lata z tym nam się kojarzą. Zmarł zresztą przecież w klasztorze Matki Bożej, yy, Matki Kościoła, Maryi Matki Kościoła. To też jest symboliczne, zmarł na koniec roku. Ktoś, by po, ktoś powie, no właśnie, i teraz się zacznie to, co najgorsze przed Kościołem. Teraz Kościół zostanie zniszczony, teraz Kościół zostanie zawładnięty przez tych, prawda, no, takich i owakich. Nie, po prostu kończy się rok. I nie ma przypadków, że papież Benedykt szesnasty właśnie dzisiaj odszedł do Pana, do domu Ojca, ponieważ to wskazuje nam na takie dwie rzeczywistości. Po pierwsze, zostawić rok, który się kończy, Bożemu miłosierdziu i otworzyć się na nowe, na to nowe, co przed nami, co wyznacza nam drogę do nieba. W tym niebie czeka na nas już Jan Paweł drugi, czeka na nas Benedykt szesnasty. Ale żebym tutaj nie gadał od siebie, bo moje słowa... Yy, no właśnie, tak jak właśnie, to okej, przepraszam. Yy, to sięgam do encykliki Deus Caritas Est i pierwsze, właściwie w pierwszym już punkcie we wprowadzeniu papież Benedykt szesnasty rzecze tak. Uwierzyliśmy miłości Boga. Tak, chrześcijanin może wyrazić podstawową opcję swego życia. Czyli tylko wiarą w miłość Boga możemy, możemy wyrazić najważniejszą opcję, czyli najważniejszy sposób swojego życia. U początku bycia chrześcijaninem nie ma decyzji etycznej czy jakiejś wielkiej idei. To jest ważne, żeby nie zideologizować Kościoła, nie zideologizować Pisma Świętego. Jest natomiast spotkanie z wydarzeniem, z osobą, która nadaje życiu swą perspektywę, nową perspektywę, a tym samym decydujące ukierunkowanie. Święty Jan przedstawił w swojej Ewangelii to wydarzenie w następujących słowach. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
Bez miłości nie ma życia wiecznego, bez miłości nie odnajdziemy sensu życia doczesnego. I Benedykt szesnasty rzecze dalej. Jezus połączył w jedno przykazanie te dwa. Przykazanie miłości Boga i przykazanie miłości bliźniego zawarte w Księdze Kapłańskiej. Będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Ponieważ Bóg pierwszy nas umiłował, miłość nie jest już przykazaniem. Nie jest już przykazaniem. Miłość nie może być, że tak powiem, tylko i wyłącznie jakimś sformu-, sformalizowanym nakazem, wezwaniem, jakimś tylko i wyłącznie zewnętrznym prawem. Miłość nie jest już przykazaniem, ale odpowiedzią na dar miłości, z jakim Bóg do nas przychodzi. To nie jest, to jest forma, zobaczcie, przychodzi. Nie, że Bóg przyszedł do nas z darem miłości, ale nieustannie przychodzi. Jak przychodzi w Piśmie Świętym, w Kościele, w sakramentach świętych. Jest to przesłanie bardzo aktualne i mające konkretne znaczenie w świecie, w którym z imieniem Bożym łączy się czasami zemsta, czy nawet obowiązek nienawiści i przemocy. I tu również dotyczy, ym, albo zostawmy ten temat, posłuchajmy dalej papieża Benedykta szesnastego. Miłość Boga wobec nas jest sprawą zasadniczą dla życia i niesie ze sobą decydujące pytania o tym, o to, kim jest Bóg i kim my jesteśmy. W tym kontekście przeszkodę stanowi przede wszystkim język. Termin miłość stał się dziś jednym ze słów najczęściej używanych i także nadużywanych, którym nadajemy zupełnie różne znaczenia. Jeśli tematyka tej encykliki koncentruje się na problemie rozumienia i praktyki miłości w Piśmie Świętym i tradycji Kościoła, nie możemy po prostu pominąć znaczenia tego słowa w różnych kulturach i współczesnym języku. I tutaj papież Benedykt szesnasty rozstrzyga problem języka w kontekście terminu miłość, amor, eros i tak dalej. Tutaj nie będę się wczytywał, oczywiście to w całość encykliki. Przechodzę do punktu szesnastego encykliki papieża Benedykta szesnastego. Bóg jest miłością. Miłość bliźniego jest drogą do spotkania również Boga, a zamykanie oczu na bliźniego czyni człowieka ślepym również na Boga. Tak jak rzecze Pismo Święte, nie możemy kochać Boga, którego nie widzimy, nie kochając człowieka, którego widzimy. A jak dodawał ojciec Gabriele Amorth, jeden z największych watykańskich egzorcystów, będziemy sądzeni z miłości. Nie z tego, ilu nawróciliśmy, ilu, że tak powiem, przyprowadziliśmy do Jezusa, ale z miłości. Będziemy sądzeni z miłości. Czyli w jaki sposób miłością kierowaliśmy się w naszym życiu, czy miłością kierowaliśmy się w naszym życiu, w działaniach, w tym wszystkim, w decyzjach, które podejmowaliśmy, nawet w sposobie myślenia.
Istotnie, samego Boga takiego, jaki jest, nikt nigdy nie widział. Jednak Bóg nie jest dla nas całkowicie niewidzialny. Nie pozostał po prostu niedostępny dla nas. Bóg pierwszy nas umiłował, mówi cytowany list Janowy. I ta miłość Boga objawiła się pośród nas, stała się widzialna, ponieważ On zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Bóg stał się widzialny, w Jezusie możemy oglądać Ojca. I cała chrystologia, czyli nauka zajmująca się o, osobą i dziełem Jezusa Chrystusa, mówi o tym, że Chrystus przychodzi na ziemię, aby głosić Królestwo Boże, aby jakby działać w imieniu swego Ojca, aby prowadzić do Ojca. Tutaj jest jakby dłuższy temat dotyczący Królestwa Bożego i, i głoszenia, które czynił Chrystus na ziemi, właśnie jako znak niewidzialnej miłości. Sakramenty święte są widzialnymi znakami niewidzialnej łaski. Chrystus jest widzialnym znakiem, w cudzysłowie znakiem, ponieważ jest osobą, jest prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem, niewidzialnej miłości Boga. Dlaczego miłość jest niewidzialna? Ponieważ miłość się nie narzuca, ponieważ Pan Bóg bardzo poważnie traktuje naszą wolność. Ponieważ kiedy Adam i Ewa powiedzieli, odpowiadając szatanowi, dobrze, spożyjemy zakazany owoc, to jest oczywiście metafora. Tu nie chodziło o, o zerwanie jakiegoś zakazanego owocu, tu chodziło o to, że Adam i Ewa zgodzili się na to, że sami chcą decydować o tym, co jest dobre, a co złe. Pan Bóg powiedział, w takim razie musicie opuścić raj. Ja się muszę na to zgodzić, że poza rajem będziecie cierpieć. I z Adamem i Ewą, i z każdym człowiekiem, który znajduje się poza rajem, można powiedzieć, bo poza Bogiem, cierpi Chrystus. Chrystus cierpi w naszych grzechach. Ilekroć grzeszymy i trwamy w grzechu, tylekroć Chrystus jest właśnie biczowany, jest ukoronowany cierniem, przechodzi drogę krzyżową i jest zabijany na krzyżu. Papież Benedykt szesnasty kończy tę encyklikę, encyklikę Deus Caritas Est, podobnie jak Jan Paweł drugi, takim, z takim założeniem zawsze odnosząc się do Maryi. Pomiędzy świętymi wyróżnia się Maryja, Matka Pana i odzwierciedlenie wszelkiej świętości. W Ewangelii świętego Łukasza znajdujemy ją zaangażowaną w posługę miłości wobec krewnej Elżbiety, u której pozostaje około trzech miesięcy, aby jej towarzyszyć w ostatnim okresie ciąży. Magnificat anima mea Dominum, mówi przy, przy tej okazji. Wielbi dusza moja Pana i wyraża w ten sposób, jaki jest program jej życia, jaki jest program życia Maryi. Służyć z miłości i wielbić Boga.
Nie stawiać siebie w centrum, ale zostawić miejsce dla Boga spotykanego zarówno w modlitwie, jak i w posłudze bliźniemu. Tylko wtedy świat staje się dobry. Tylko wtedy sta- świat staje się dobry i ludzie wokół nas będą lepsi i my sami będziemy lepsi, kiedy będziemy spotykać Boga nie tylko na modlitwie, ale także w drugim człowieku. Maryja jest wielka dlatego właśnie, że zabiega nie o własną wielkość, lecz Boga. Jest pokorna, nie chce być niczym innym jak służebnicą pańską. Ona wie, że jedynie wtedy, gdy nie wypełnia swojego dzieła, ale wtedy, gdy oddaje się do pełnej dyspozycji działaniu Bożemu, ma udział w zbawianiu świata. Jest niewiastą nadziei, tylko dlatego, że wierzy w obietnice Boże i oczekuje zbawienia Izraela. Anioł może przyjść do niej i wezwać ją do ostatecznej służby tym obietnicom. Ona jest kobietą wiary. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Odpowiedź na szczęście. Nowy rok niech będzie pełen szczęścia w naszym życiu, prawdziwego szczęścia. Maryja otrzymuje definicję tego, czym jest szczęście. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Szczęśliwy jest ten, kto uwierzył. Uwaga, uwierzył. Tu jest czas dokonany. Uwierzył, ale teraz ciąg dalszy to uwierzenie, że tak powiem, ma. Uwierzyć, pójść za wiarą, czyli zawierzyć, zawierzać, wciąż ufać. Niezależnie od tego, co się będzie w nowym roku działo, co się w tym nowym roku dzieje, bo przecież ten film tutaj na kanale będzie w różnym czasie oglądany. Być może już wielu z Was, oglądając ten film w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym, a może trzydziestym czwartym, wie, jak te lata się po, potoczyły i co się wydarzyło. A my z nadzieją wchodzimy, z tą nadzieją, która zawieść nie może, jak to zapisał święty Paweł w liście do Rzymian w piątym rozdziale, piątym wersecie. Papież Benedykt szesnasty rzecze dalej. Magnifikat, można by rzec, portret jej duszy, czyli duszy Maryi, jest w całości utkany z, uwaga, nici Pisma Świętego, z nici Słowa Bożego. W ten sposób objawia się, że w Słowie Bożym czuje się ona jak u siebie w domu, z naturalnością wychodzi i wchodzi z powrotem. Zobaczcie, jaka głębia teologii papieża Benedykta szesnastego. Całe życie Maryi było utkane Słowem Bożym. Całe, cała odpowiedź Maryi na Boże wezwanie była utkana Słowem Bożym. Jej hymn Magnificat jest przepełniony Słowem Bożym, ponieważ ona jest przepełniona łaską Bożą, ponieważ święty Łukasz nazywa ją pełną łaski, kecharitomene. Maria jest pełną łaski. Co to znaczy? Co to znaczy pełną łaski? Jest pełna Słowem Bożym, pełnią Słowa Bożego. Jest pełna odpowiedzią dawaną na Słowo Boże. Ona mówi i myśli według Słowa Bożego. Słowo Boże staje się jej słowem, a jej słowo rodzi się ze Słowa Bożego. Ponadto w ten sposób objawia się również, że jej myśli pozostają w syntonii z myślami Bożymi, że jej wola idzie w parze z wolą Boga. Ona, będąc wewnętrznie przeniknięta Słowem Bożym, może stać się matką Słowa wcielonego. W jaki sposób Chrystus może w nas się narodzić, kiedy będziemy przepełnieni Słowem Bożym, bo to Słowo Boże poczyna w nas, w cudzysłowie, Chrystusa. To Słowo Boże rodzi w nas, rodzi nas i w nas do życia Bożego, do życia wiecznego. Numer czterdziesty drugi encykliki Deus Caritas Est papieża Benedykta szesnastego. Ostatnie zdania z tejże encykliki. W życiu świętych nie należy brać pod uwagę jedynie ich ziemskiej biografii, ale także ich życie i dzieło w Bogu po śmierci. Jeśli chodzi o świętych, jest jasne, kto zmierza ku Bogu, nie oddala się od ludzi, ale staje się im prawdziwie bliski. W nikim innym nie możemy tego dostrzec wyraźniej niż w Maryi. Zdanie wypowiedziane przez ukrzyżowanego do ucznia, do Jana, a przez niego do wszystkich uczniów Jezusa, oto matka Twoja, w każdym kolejnym pokoleniu staje się wciąż na nowo prawdziwe. Maryja istotnie stała się matką wszystkich wierzących. Do jej matczynej dobroci, do jej czystości i dziewiczego piękna odwołują się ludzie wszystkich czasów i ze wszystkich stron świata, ze swymi potrzebami, nadziejami, ze swymi radościami, cierpieniami, w ich samotności, jak również w doświadczeniach życia wspólnotowego. Zawsze doświadczają jej dobroci, jej niewyczerpanej miłości, która wypływa z głębi jej serca. Świadectwa wdzięczności płynące ze wszystkich kontynentów i wszelkich kultur są uznaniem dla tej czystej miłości, która nie szuka samej siebie, ale po prostu chce dobra. Równocześnie cześć ze strony wiernych jest wyrazem nieomylnej intuicji, w jaki sposób taka miłość jest możliwa. Rodzi się dzięki najbardziej intymnej jedności z Bogiem, przez którą stajemy się Nim przeniknięci. To warunek, by ci, co zaczerpnęli ze źródła miłości Bożej, sami stali się źródłami wody żywej. Maryja, Dziewica, Matka, ukazuje nam, czym jest miłość i skąd pochodzi, skąd czerpie swoją odnawianą wciąż na nowo siłę. Jej zawierzamy Kościół, jego misję w służbie miłości. I papież Benedykt szesnasty kończy taką modlitwą.
Święta Maryjo, Matko Boża, Ty wydałaś na świat prawdziwe światło Jezusa, Twego Syna, Bożego Syna. Na wezwanie Boga oddałaś się cała i tak stałaś się źródłem dobroci, które z Niego tryska. Pokaż nam Jezusa, prowadź ku Niemu, naucz nas, jak Go poznawać i kochać, abyśmy my również mogli stać się zdolnymi do prawdziwej miłości i być źródłami wody żywej w spragnionym świecie. W Rzymie dwudziestego piątego grudnia roku dwa tysiące piątego w uroczystość Narodzenia Pańskiego w pierwszym roku mego pontyfikatu podpisał papież Benedykt szesnasty. Najważniejsze przesłanie nauczania papieża Benedykta szesnastego, i to nie jest żaden skrót myślowy, to jest pewien ogólnik, który niech się rozwinie w naszych sercach, w naszym doświadczeniu wiary, to Bóg jest miłością. Od miłości Boga się wszystko rozpoczęło, całe dzieło stworzenia i na miłości wszystko się skończy, ponieważ to w Bogu, w miłości spędzimy całe nasze życie. Chrystus przyszedł na świat z miłości, nie z ciekawości. Chrystus został zabity na krzyżu nie z powodu swych słabości, ani kruchości, ani tego, że nie był Bogiem, ale z miłości, abyśmy my zostali zbawieni, to znaczy abyśmy po śmierci mogli pójść do nieba. Pamiętajmy w naszych modlitwach o papieżu Benedykcie szesnastym, a także o papieżu Franciszku, biskupach. Nie dajmy się zwodzić tym, którzy być może teraz będą głosić, że oto papież Benedykt szesnasty umarł i skończył się Kościół. Kościół trwa nadal. A obecna temperatura w Rzymie to trzynaście stopni i pełne słońce. Niech również pełne słońce Bożej obecności, słońce, które wschodzi z wysoka, to jest to zupełnie inne słońce, które geograficznie wschodzi z dołu. Chrystus jest słońcem wschodzącym z wysoka, ponieważ z wysoka jest w stanie oświecić wszystkich, nawet tych, którzy chowają się gdzieś tam za murami swoich grzechów. Jeżeli coś oświecimy z góry, no to wszystko widać. Jeżeli coś oświecimy, oświeci, oświetlimy pod jakimś kątem, no to już to, to światło wszędzie nie dotrze. Chrystus jest słońcem wschodzącym z wysoka. Dlatego papież Benedykt szesnasty, jeszcze słuchajcie, bo przypomniała mi się taka jedna ważna myśl z jego nauczania z encykliki Spe Salvi o nadziei chrześcijańskiej. Rzecze tak. Jako chrześcijanie nie powinniśmy pytać się jedynie, jak mogę zbawić siebie samego. Powinniśmy również pytać siebie, co mogę zrobić, aby inni zostali zbawieni i aby również dla innych wzeszła gwiazda nadziei. Wówczas zrobię najwięcej także dla mojego własnego dobra. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Jutrzejszy poranny różaniec o godzinie piątej, pierwszego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego ofiarujemy w intencji papieża Benedykta szesnastego, a także w intencji całego Kościoła. Szczęść Boże.